Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kanał Gamex Plain i witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj dla odmiany trochę inna gierka, ło, ale mnie niestety nie ścięło. Dzisiaj zagramy sobie w Fall Guys, jest ona za darmo pobrania y, na Epic Games. Y, naprawdę, ojej, naprawdę Wam bardzo nie, naprawdę bardzo Wam ją polecam. Jest ona ilu, ym, kurczę, musimy się zakwalifikować. Jesteśmy ostatni, więc niedobrze. Ale mamy chociaż... Nie, moi drodzy. Okej, jesteśmy. Ym, dobra, biegniemy. Co to jest? Aha, dobra. Niedobrze. Więc no, dzisiaj dla odmiany trochę... Dla odmiany um, trochę inna gierka od Minecrafta. Ta, y, ty przecież tu można przejść bokiem, że ja też nie pomyślałem. Ale ja myślę. Dobra. No, moi drodzy, nic z tego. Niestety. No i po rundzie. No, powiem wam, nie była to najlepsza runda. Dobra, moi drodzy. Jesteśmy już w następnej rundzie. Liczę, że teraz będzie lepiej. Dobra, lecimy. Nie, no czemu zawsze ostatni jestem, ale dobra. Dobra. O kurde. Dobra. Okej. Dobra, mamy tutaj, przepraszam, tak nic nie mówię, ale się skupiłem na grze. Dobra, to łatwo. Dobra, biegniemy. Chyba nie jest, dobra, jest źle, ale... Nie, kurde. Dobra, hop, hop. Dobra, przeszliśmy ten etap. Lecimy bokiem. Yy, dobra. Nie, no i spadliśmy. Co jest? Gdzie my biegniemy? Aha. Dobra. Przeszliśmy ten etap. Nie!
Dobra, moi drodzy, i teraz prosto do mety. Uff, moi drodzy, w ostatniej chwili. Dobra, kogo tutaj? Weźmy sobie kogoś, kto jeszcze biegnie. O, na przykład tego kolegę tutaj. Ciekawe, co będzie w następnej rundzie. Także widzimy się w następnej rundzie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w następnej rundzie. Yy, biegniemy sobie, dobra. O co tutaj? Aha, tutaj mamy... Yy... Nie! Tutaj mamy... Ym, mieliśmy właśnie takie, że trzeba było przebiec. To chyba damy radę, ale mam nadzieję, że damy radę. Dobra, pięknie, pięknie i dobra, mamy to. Dobra, lecimy. Nie, dobra, spadliśmy, niedobrze. Tu się tylko trzydzieści dziura była. Um, tu się tylko trzydzieści osób kwalifikuje, a niepokoi mnie to. No nie. Teraz, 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 teraz. Dobra, pięknie. Mamy to. O co tutaj chodzi? Aha, dobra. Wiem, o co chodzi. I jesteśmy. W ostatniej chwili um, zdążyliśmy. To była jakby druga runda. I jesteśmy w rundzie trzeciej. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w rundzie trzeciej już, także... Mm, także, leci, także lecimy. Um, no, powiem ci wam, dwadzieścia jeden osób to jest mało. I ale o co w tym będzie chodzić? Aha, dobra, okej, trzeba tak przeskakiwać. No dobra, rozumiem. Dobra, rozumiem. No tutaj taki mam wrażenie, że typowy wyścig, kto pierwszy, ten lepszy. O kurczę. Odejdź ode mnie, gościu. O, dobra. Dobra, kurczę, ale mnie ścięło niestety. Dobra, niech skaczą. Okej, tutaj mamy. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, moi drodzy, mamy rundę trzecią. Zakwalifikowaliśmy się. Także uwaga, kto wygra. No i koniec rundy, także za chwilę widzimy się już w rundzie czwartej. Jesteśmy w rundzie czwartej. Trzeba znaleźć odpowiedni, ym, odpowiedni y, jakby, no, płytę, jakby, nie, mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłem. Um, dobra, no i co?
No i znaleźliśmy źle. A. Dobra, trzeba iść za ludźmi. E, dobra. Idź, gościu. O, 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 nice, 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 nice. Dobra, moi drodzy, szybko, szybko, szybko. Tu się tylko trzynaście osób <gasps> kwalifikuje. O kurde. No nie. Dobra, dobra, lecimy tutaj. Dobra, trzeba tutaj. Dobra, dobra, lecimy. Dobra. I moi drodzy, jesteśmy zakwalifikowani. Czwarta runda wygrana, a powiem wam, tak to mi się Max trzy udało wygrać. Ym, więc w sumie bardzo fajnie, cieszę się. Dobra, zobaczymy, ile zostało osób. trzynaście. No dobra, więc widzimy się już w następnej, już piątej. Y, tak, w piątej y, rundzie. Dobra, jesteśmy już w następnej. No powiem wam, tutaj nie można chyba spaść, więc kurde, tak mało osób jest. Jestem pierwszy, no dobra, lecimy. Yy, ale mi... No. Nieważne, to się jeszcze kręci. Dobra. Dobra, lecimy. O moi drodzy, wygrałem, wygrałem rundę piątą, powiem wam, tak się cieszę, bo nigdy chyba aż tak daleko nie, nie zaszedłem. Bardzo dzisiaj chillowy odcinek, ale o to właśnie chodzi. Yy, dobra. Um, pięć osób zostało. Jesteśmy w rundzie szóstej. Mm. O kurde, jestem pierwszy, dobra. Yy. Nie. Dobra. O. Nie! No i niestety, moi drodzy, przegraliśmy tą rundę. Także no. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mi się grało bardzo przyjemnie, bardzo polecam. Gra była do pobrania, nie wiem, czy jeszcze jest na za, za darmo na Epic Games. I zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia.